Dzień dobry. Kilka dni temu w mediach pojawiła się informacja o tym, że uczniowie jednej z podwarszawskich szkół podstawowych wygenerowali w narzędziu korzystającym ze sztucznej inteligencji nagie zdjęcie swojej koleżanki. Mało tego, ten wizerunek mieli później rozpowszechnić na Instagramie, a także zachęcać inne osoby do tego, żeby udostępniały, wykorzystywały w jakiś sposób to, co stworzyli. Do całej sytuacji odniósł się prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Stwierdził, osoba, której wizerunek został zmodyfikowany, jest osobą małoletnią poniżej piętnastego roku życia i istnieje wysokie prawdopodobieństwo możliwości jej identyfikacji. Nie ma znaczenia, że nie doszło do realnej sesji fotograficznej. Postępowanie kolegów nie tylko naruszyło drastycznie prywatność dziewczyny, ale zagroziło naruszeniem jej elementarnych interesów życiowych w przyszłości. Niepokojące są także informacje o próbach udostępnienia tego zdjęcia innym osobom, najpewniej innym uczniom tej samej szkoły. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych powiadomił o tym fakcie policję. W jego ocenie doszło do naruszenia przepisów ustawy o ochronie danych osobowych, a także możliwości realizacji przez takie zachowanie znamion jednego z przestępstw stypizowanych w kodeksie karnym. O jakim przestępstwie w takim razie mowa? Mowa o przestępstwie z artykułu dwieście dwa paragraf trzy kodeksu karnego. Kto w celu rozpowszechniania produkuje, utrwala lub sprowadza, przechowuje lub posiada albo rozpowszechnia lub prezentuje treści pornograficzne z udziałem małoletniego albo treści pornograficzne związane z prezentowaniem przemocy lub posługiwaniem się zwierzęciem, podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do piętnastu. I oczywiście mówiąc o osobach, które wygenerowały to zdjęcie, mamy na myśli osoby nieletnie, zatem one i tak nie poniosą odpowiedzialności na podstawie tego przepisu. Wobec nich co najwyżej mogą zostać zastosowane jakieś środki z ustawy o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich. Natomiast możemy się zastanowić tak hipotetycznie, czy to zachowanie, którego się dopuścili, faktycznie wypełniło znamiona tego przestępstwa. A żeby się nad tym zastanowić, musimy sobie powiedzieć, czym jest produkowanie w rozumieniu tego przepisu, czym są treści pornograficzne i czym jest w końcu udział małoletniego. I jeżeli chodzi o produkowanie, to jest to po prostu wytworzenie czegoś, czego wcześniej nie było. Jest to pojęcie dość szerokie znaczeniowo, tutaj nie ma znaczenia, w jaki sposób działa sprawca, nie ma znaczenia, czy robi to amatorsko, czy profesjonalnie, czy nie ma znaczenia, jaka jest jego motywacja. Chodzi tylko i wyłącznie o stworzenie czegoś, czego wcześniej nie było. Jeżeli chodzi o treści pornograficzne, no to tutaj trochę nam się sytuacja komplikuje. My, mówiąc o tym przepisie, mamy na myśli treści pornograficzne z udziałem osób małoletnich i w kontekście właśnie pornografii dziecięcej i tym, czym ona jest, wypowiedział się jakiś czas temu Sąd Najwyższy. Pornografia dziecięca oznacza między innymi wszelkie materiały ukazujące dziecko uczestniczące w rzeczywistych lub symulowanych zachowaniach o wyraźnie seksualnym charakterze, a także wszelkie przedstawienie organów płciowych dziecka w celach głównie seksualnych. I oczywiście nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że ta definicja będzie dotyczyła na przykład prawdziwych zdjęć realnie istniejącego dziecka. Nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Wątpliwości natomiast pojawiają się w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z całościowo wygenerowanym materiałem przez narzędzie korzystające ze sztucznej inteligencji. My oczywiście nie wiemy, jak to zdjęcie wyglądało. Możemy sugerować się tylko tym, co i w jaki sposób przekazywały media. Przekazywały, że było to zdjęcie wygenerowane, a zatem zakładam, że całościowo wytworzone przez to narzędzie. Nie było też żadnej mowy o tym, że przedstawiało tę dziewczynę w sytuacji jakichś seksualnych zachowań, a zatem zakładam, że był to po prostu jej nagi wizerunek, tylko i wyłącznie. Możemy się w takim razie zgodzić, biorąc pod uwagę tę definicję, że mieliśmy do czynienia w sytuacji tego materiału z przedstawieniem organów płciowych dziecka w celach głównie seksualnych. Czyli mamy produkowanie, do którego bez wątpienia tutaj doszło, mamy do czynienia z treścią pornograficzną, natomiast pozostaje nam jeszcze udział małoletniego. Musi być udział małoletniego w tych treściach, żebyśmy mieli do czynienia z realizacją znamion tego przestępstwa. Żeby mówić o udziale małoletniego, musimy mieć do czynienia z rzeczywistym udziałem realnego małoletniego, osoby, która istnieje. W tej sytuacji tego brakuje. Tutaj nie ma udziału małoletniego. Jest jakaś podobizna, jest wytwór, który wygląda, wygląda realistycznie, natomiast nie jest to realny małoletni. I sytuacja nam się komplikuje jeszcze bardziej, kiedy spojrzymy sobie na artykuł dwieście dwa paragraf cztery b Kodeksu Karnego. Kto produkuje, rozpowszechnia, prezentuje, przechowuje lub posiada treści pornograficzne przedstawiające wytworzony albo przetworzony wizerunek małoletniego uczestniczącego w czynności seksualnej, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. To jest przepis, który penalizuje tak zwaną pozorowaną pornografię dziecięcą. On został w dwa tysiące ósmym roku włączony do katalogu przestępstw w kodeksie karnym właśnie z uwagi na to, że już wtedy zaobserwowano, oczywiście mieliśmy do czynienia wtedy z dużo bardziej prymitywnymi narzędziami, ale zauważono pewną tendencję co do tego, że te narzędzia już pozwalają na to, żeby tego typu materiały tworzyć. No i na pierwszy rzut oka moglibyśmy się zgodzić z tym, że w tej omawianej sprawie mamy do czynienia z wytworzeniem albo przetworzeniem, w zależności od tego, jak wyglądało to zdjęcie wizerunku małoletniego. Wytworzenie, czyli wygenerowanie czegoś związanego z małoletnim, który w rzeczywistości nie istnieje. No tutaj akurat mamy małoletniego, który istnieje, no więc ewentualnie możemy przyjąć, że było to przetworzenie wizerunku, czyli w jakiś sposób zmodyfikowanie wizerunku małoletniego, który już istnieje, ale bez względu na to, czy przyjmiemy, że było to wytworzenie czy przetworzenie, ten przepis i tak nie znajdzie zastosowania, dlatego że tutaj jest mowa o tym, że ten małoletni widoczny na takich materiałach musi uczestniczyć w czynności seksualnej, czyli albo w obcowaniu płciowym, albo w innej czynności seksualnej. Tutaj no, przyjęliśmy, że do niczego takiego nie doszło z informacji, które mamy z przestrzeni publicznej, zatem ten przepis nie znajdzie zastosowania. W takim razie, skoro tutaj nie mamy udziału w czynności seksualnej, tutaj w przypadku dwieście dwa paragraf trzy nie mamy udziału małoletniego, to w takim razie, jeżeli przyjęlibyśmy, że ci sprawcy mogą odpowiadać na zasadach przyjętych w kodeksie karnym, to nie znajdzie zastosowania ani jeden, ani drugi przepis. Co ciekawe, w styczniu tego roku sąd w Bydgoszczy rozpatrywał całkiem podobną sprawę. Tam chodziło o dwóch uczniów szkoły średniej, którzy przerobili zdjęcie innej uczennicy w, tej, w ten sposób, że dokleili jej twarz do ciała aktorki porno i następnie ten zmodyfikowany wizerunek udostępniali innym osobom. Sąd zastosował wobec nich ten najłagodniejszy środek wychowawczy z ustawy o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich, czyli upomnienie. Nie dopatrzył się jakichś innych oznak demoralizacji, jeżeli chodzi o zachowanie tych uczniów. Oni później przeprosili tę dziewczynę, więc na tym się ta sprawa skończyła. A wychodząc na chwilę poza granice naszego kraju, to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na karę ponad trzech lat pozbawienia wolności został skazany mężczyzna z Kanady za to, że wygenerował właśnie przy użyciu narzędzia korzystającego ze sztucznej inteligencji co najmniej siedem materiałów wideo, które przedstawiały osoby małoletnie uczestniczące w różnych czynnościach seksualnych. U niego ponadto znaleziono w toku postępowania kilkaset tysięcy zdjęć już rzeczywiście istniejących małoletnich i łącznie został skazany na karę ośmiu lat pozbawienia wolności. I oczywiście problem z generowaniem tego typu materiałów będzie coraz większy. Wszyscy wiemy, jak szybko rozwija się sztuczna inteligencja, wszyscy wiemy, jak szybko te narzędzia uzyskują nowe możliwości i już dzisiaj te efekty finalne ich pracy są często nie do odróżnienia od rzeczywistych, realnych, czy to fotografii, czy materiałów wideo. Kilka lat temu jeszcze, żeby stworzyć tego typu materiał, trzeba było mieć jakieś umiejętności, czy to z zakresu obsługi programów graficznych, czy to z zakresu obsługi programów służących do edycji wideo. Dzisiaj wystarczy wpisać prompt i to narzędzie zrobi to za nas. I tak jak wspomniałem, już dzisiaj w niektórych przypadkach te efekty są nie do odróżnienia. I oczywiście problem z generowaniem tego typu materiałów z udziałem osób małoletnich to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że to oczywiście nie będzie się tylko ograniczało do tej grupy ofiar, no bo możemy sobie wyobrazić sytuację, że jakiś mściwy partner czy mściwa partnerka, chcąc właśnie zemścić się, skrzywdzić drugą osobę, będzie mogła wygenerować jakiś tego typu materiał, udostępnić go, szantażować nim inną osobę. Warto w takim razie przyjrzeć się rozwiązaniom prawnym, być może wdrożyć jakieś nowe, być może zmodyfikować już istniejące, tak żeby nieco bardziej dostosować je do współczesności, bo tak jak się przed chwilą przekonaliśmy, w tej sytuacji, o której dzisiaj powiedziałem, raczej nie znajdzie zastosowania ani jeden, ani drugi przepis, o którym też kilka słów, o których też kilka słów powiedziałem, a możemy być pewni tego, że problem będzie coraz większy. Jeżeli chcecie coś na ten temat dodać, jeżeli macie jakieś przemyślenia związane z tym problemem, to oczywiście zachęcam jak zawsze do sekcji komentarzy. Bardzo serdecznie dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do nadrobienia poprzednich filmów, zachęcam do subskrypcji, a my widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia.